Hakerzy ukradli konto europosłanki, a Sławomir Mentzen reaguje na opublikowany przez jej profil wpis. Sygnet Federacji Fame wystawiony na sprzedaż, spekulacje do kogo należy oraz komentarze dotyczące jego jakości. Kasix ogłosiła koniec współpracy, która negatywnie wpłynęła na jej wizerunek. Robert Mazurek odpowiada Tomaszowi Karolakowi oraz pojawia się nagranie z influencerem Bagim, któremu zwrócił uwagę na pierwszeństwo podania ręki. Federacja Fame ma postawić tym razem na dymy, a prowadzący zapowiadają zaskoczenia. Zacznijmy od głównego tytułowego tematu, chociaż tak naprawdę nie jakiegoś długiego, ponieważ hakerzy włamali się na konto europosłanki, a Sławomir Mentzen reaguje, ostrzegając odbiorców. Informacja będąca pewnego rodzaju ciekawostką i przestrogą. Wczoraj wieczorem na twitterowym profilu Ewy Zajączkowskiej-Hernik pojawił się wpis informujący o rzekomym uruchomieniu tokenu Ewa, waluty wolności, który walczy o zniesienie podatków i reform, które kradną nam przyszłość. Jako matka i posłanka nie dam się. Tak właśnie brzmiała treść tego wpisu i co istotne, nie był to wpis oczywiście właścicielki tego profilu, tylko osoby, która go przejęła i postanowiła w ten sposób wykorzystać sytuację. Nie był to jednak koniec aktywności osoby, która przejęła ten profil, ponieważ w celu uwiarygodnienia sytuacji opublikowała fotografię, a tak naprawdę to grafikę wygenerowaną za pomocą sztucznej inteligencji, na której możemy zobaczyć europosłankę z kartką papieru, na której napisana jest nazwa tokenu. Natomiast na reakcję nie trzeba było długo czekać, ponieważ w komentarzach pojawił się Sławomir Mentzen z informacją: to włamanie na konto Ewy i oszustwo, nie wchodźcie w to. Co ciekawe, prawdopodobnie platforma X zareagowała na tą sytuację błyskawicznie. W ciągu kilku godzin wpisy zniknęły i profil wygląda normalnie. Na chwilę obecną nie ma jednak żadnego komunikatu od europosłanki, natomiast jest to o tyle ciekawe, że z podobną sytuacją mieliśmy do czynienia u Friza, który do dzisiaj konta nie odzyskał. Platforma X mu nie pomogła, a posiadał na nim wręcz dziesięć razy więcej obserwacji niż Ewa Zajączkowska-Hernik. Być może kluczowa w tej sytuacji była specjalna weryfikacja konta, jaką posiada europosłanka, czyli konto zweryfikowane przez platformę jako należące do organizacji rządowej lub międzynarodowej. Zmieniamy temat, ponieważ Kasix ogłosiła zakończenie wzbudzającej kontrowersje współpracy. Mamy prawdopodobnie ostatnią aktualizację wokół współpracy Kasix, która prawdopodobnie w przypadku wielu innych streamerów nie byłaby elementem tak dużej i długiej dyskusji, natomiast z powodu wcześniejszych wypowiedzi Kasix na temat lootboxów, czy następnie analiz gier, jakie można było w tych reklamowanych na witrynie lootboxach zdobyć, wizerunkowo pomimo podjętych kroków jak wycofanie ich z oferty w Polsce, czy informacji o nawet zwrocie środków w przypadku braku odbioru kluczy, sytuacja nie wyszła na dobre streamerce. Mimo wszystkich kontrowersji, krytyki i tak dalej, wyglądało jednak na to, że wprowadzone zmiany mają na celu dalsze działanie i współpracę, a wczoraj jednak Kasix opublikowała komunikat o treści. Dzisiaj, to jest trzynastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, oficjalnie zakończyłam współpracę z firmą K cztery G. Nasze wizje na temat przyszłości strony i projektu znacząco się różniły. W grudniu mimo wszystko zorganizuję akcję na rzecz schronisk w Warszawie na własną rękę. Robert Mazurek odpowiada na sytuację z upomnieniem influencera oraz odnosi się do słów Tomasza Karolaka. Temat co prawda z wczoraj, ale mamy aktualizację, więc bardzo krótko słowem wstępu, jeśli akurat nie oglądaliście materiału. W czasie wizyty w kanale Zero influencer z Dress Code'u Bagi spotkał Roberta Mazurka. Wyciągnął jako pierwszy dłoń na powitanie, a dziennikarz zwrócił mu uwagę, że to starsza osoba powinna inicjować przywitanie się w ten sposób.
Już nie na razie.
Ci podaję rękę.
Pierwszy. Cześć.
Ojej, dobrze, Mikołaj.
No, widzisz, Mikołaju?
A taka jest, taka jest, y, tak się, tak się...
Tam. A jak podejdziesz na przykład do prezydenta, to polecisz do niego z łapą pierwszy?
No ja serio tak miałem, że...
Co istotne, sytuacja pojawiła się w sieci dopiero około dwa tygodnie później po tym wydarzeniu za sprawą filmu Bagiego, a następnie mogliśmy w nim zobaczyć moment, gdzie influencer opowiadał o zaistniałej sytuacji aktorowi Tomaszowi Karolakowi, a ten negatywnie ocenia zwrócenie uwagi przez Roberta Mazurka.
Dzień dobry, Mikołaj, cześć. On do mnie, mnie opierdolił, że mu łapę podałem pierwszy, jestem młodszy i nie powinienem mu dawać łapy pierwszy.
Wiesz, niech on ci w dupę pocałuje, a ten cwaniak, dobra? No.
Dobra, potrzebowałem.
Bo to ma być.
Potrzebowałem ostatniego zdania, że...
Daj spokój w ogóle, co to za kur... zwracanie uwagi. No co on jest kur...
No właśnie.
Ale mogłeś się w ogóle nie przywitać i wtedy by
kobietą? A weź!
No, no tak.
było źle, nie?
Sprawa więc stała się bardzo medialna. Jedni uważają, że Robert Mazurek dobrze zrobił, zwracając uwagę influencerowi i nauczy się on na przyszłość. Inni, że nie powinien publicznie wprowadzać Bagiego w niezręczną sytuację i jest to zasada nadrzędna nad wszystkimi innymi. Natomiast dziennikarz odniósł się wczoraj do słów Tomasza Karolaka wpisem. Oj Tomku, Tomku, na pieszczoty to trzeba sobie zasłużyć, ale po starej znajomości pójdźmy na kompromis. Ty umyjesz zęby, a ja się zastanowię, okej? Oraz drugim tutaj cytując, sorry, że panu Karolakowi odpowiadam dopiero teraz, ale mnie to jakoś ominęło, o dziwo na Chopin dwa tysiące dwudziesty piąty. Tutaj dodając, Robert Mazurek ma na myśli tegoroczny międzynarodowy konkurs pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Nikt mnie o to nie nagabywał i dopiero w redakcji mi pokazali. Serdeczności. No i wpisy te zostały opublikowane przed południem, natomiast nie są jedyną reakcją na sytuację, ponieważ o godzinie szesnastej na oficjalnym profilu kanału Zero pojawiła się fotografia podających sobie rękę Roberta Mazurka oraz Bagiego wraz z komentarzem: zgadnijcie, kto pierwszy podał rękę. Natomiast co ciekawe, na Instagramie Bagiego pojawiło się nagranie z tego momentu opisane jako przyszedłem, podałem rękę i przeprosiłem. Na relacji opisał to słowami lekcja pokory. Jak wygląda więc rozmowa po opublikowaniu tamtego fragmentu przez Bagiego, który był nagrywany z perspektywy takiej, że Robert Mazurek mógł tego nie widzieć, nie wiemy, natomiast sytuacja została szybko wyjaśniona. Zmieniamy temat, ponieważ został, ale wystawiony na sprzedaż pierścień Federacji Fame. No i wokół tego sygnetu powstało trochę spekulacji. Unikalne nagrody przyznawane przez Federację Fame dotychczas w wielu przypadkach nie trafiały do posiadaczy, których łączyłby z nimi duży sentyment i chcieliby zostawić je na pamiątkę. Co prawda w przypadku Normana Parke sprzedaż sztabki złota z logiem Fame była logiczną decyzją spieniężenia nagrody, czy pas króla wygrany mógł nie mieć dla niego żadnej dodatkowej wartości. O tyle w przeszłości widzieliśmy aukcję tych przedmiotów. Tak samo wygląda sytuacja z ramem przygotowanym przez Buddę, który pojawiał się w formie ogłoszeń sprzedaży wielokrotnie. Natomiast tym razem mamy do czynienia z prawdopodobnie pierwszym ogłoszeniem sprzedaży sygnetu mistrzowskiego Fame. Nie wiemy jednak, do kogo dokładnie należał ten przedmiot, kto go otrzymał, ponieważ takich sygnetów w przeszłości było kilka. Natomiast po pojawieniu się tego ogłoszenia najwięcej osób łączy go z turniejem Fame i Wiewiórem, jednak w ogłoszeniu możemy zauważyć informację na sygnecie Fame dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz osiemdziesiąt cztery kilogramy. Automatycznie więc nie zgadza się rok, ponieważ turniej, który wygrał Wiewiór, był w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oraz waga czy limit wtedy do osiemdziesięciu kilogramów.
Co istotne, w lutym profil pracowni złotniczej publikował fotografię dedykowanego po turniej sygnetu i znajdowała się na nim informacja osiemdziesiąt kilogramów oraz Fame dwadzieścia. Tak więc automatycznie pojawia się pytanie, kto i kiedy otrzymał sygnet oznaczony napisami osiemdziesiąt cztery kilogramy oraz Fame dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wszystko wskazuje na wydarzenie właśnie z tego roku i w takiej kategorii wagowej. Wiewiór wtedy walczył, również odnosił sukcesy, natomiast nie udało mi się znaleźć jednak żadnej fotografii innych osób w sygnecie Fame albo informacji, że sygnet był w stawce jakiejś walki. Pomijając jednak temat, do kogo należy, to najwięcej komentarzy wywołała treść ogłoszenia, z którego możemy dowiedzieć się, że próba złota to trzysta trzydzieści trzy, która komentowana jest jako niskobudżetowe rozwiązanie, waga trzydzieści osiem przecinek osiem gram, kamienie diamenty, natomiast cena nie jest określona, właściciel przyjmuje oferty. Pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie Federacji Fame, ponieważ wygląda na to, że jednak postawi na dymy podczas najbliższej gali, nieoficjalna zapowiedź prowadzącego. Prawdopodobnie w ciągu najbliższego czasu poznałem pierwsze ogłoszenia najbliższej listopadowej gali Fame i na chwilę obecną media społecznościowe Federacji jednak milczą, przy czym wczoraj w ramach kanału Freakshow pojawiła się informacja od prowadzącego programy i konferencję Huberta Mściwujewskiego.
Ludzie nas pytają, pojawia się kwestia Fame dwadzieścia osiem. No na razie nie ma żadnych oficjalnych informacji i, i ogłoszeń.
Nie ma. Ja byłem dzisiaj w biurze.
O, ja właśnie jeszcze nie byłem, bo ja po chorobie, także...
Widziałem y, kartę walk. No myślę, że, że fani dymów będą ukontentowani.
Tak?
Będą dymy?
Myślę, że tak. No, są, są starcia takie, że myślę, że będą ukontentowani i myślę, że będą zaskoczeni.
Ja muszę poznać, ja muszę się wybrać do biura pogadać.
No nic więcej nie mogę mówić, ale myślę, że, że będą zaskoczeni Pe- pewną osobą albo nawet dwiema i to będą mocno zaskoczeni.
No i pogadamy, ja, ja pójdę, po, po, poprosimy o ten.
No więc, więc
Tak? No to dobrze.
Ostatnia gala zdecydowanie była bardziej sportowa, natomiast zapowiedź mniejszej ilości drogich zestawień sportowych w listopadzie pojawiła się wcześniej. Fame prawdopodobnie opiera się na założeniu organizacji większych wydarzeń i droższych na arenach, jednocześnie przeplatając je z galami studyjnymi i właśnie teraz taka nadchodzi.
no, myślę, że będzie się działo, że przy tej gali na pewno się będzie działo dużo więcej pod takim względem freakowym niż yy, na ostatniej gali. Dużo więcej, dużo więcej.
No i dobrze.
Także
No ostatnia gala to była taka typowo sportowa.
tak, to tutaj będzie, będzie się działo, nie?
Mało było dymu.
Naprawdę będzie się działo. Yy, niedługo już będą ogłoszenia.
Okej.
No i w tym miesiącu też na pewno jeszcze tam myślę jakiś pewnie program i
Zobaczymy więc, gdzie będzie granica dymów i kontrowersji, ponieważ komunikaty przed poprzednią galą sugerowały na odchodzenie od skrajnych tematów. Jednocześnie w obliczu hybrydowej gali Fame zobaczyliśmy dużo pozytywnych głosów wokół czeskiego Clasha czy ostatnio Federacji Prime, gdzie dymy się jak najbardziej pojawiały. Co ciekawe, Prime nie próżnuje nawet po gali. Wczoraj odbył się pokój, na którym było również starcie słowne pomiędzy obecnym i byłym partnerem Marianny Schreiber, Piotrem Korczarowskim i Przemysławem Czarneckim. Profil Prime opisał wymianę zdań słowami: ci panowie zafundowali nam absolutne kino podczas dzisiejszego pokoju. Pozwólcie jednak, że nie będę przytaczał fragmentów, ponieważ wycinanie jakichś poszczególnych wypowiedzi może tutaj być wyrwane z kontekstu i żeby wszystko zrozumieć, najlepiej udać się na profil Federacji Prime i zobaczyć cały pokój. Natomiast w skrócie dużo emocji, wzajemnych zarzutów, jednak po części tak naprawdę można powiedzieć kulturalnie, bez jakichś wyzwisk, ubliżania Informacje o ujawnianiu brudów, no i hasła oraz nazwiska polityczne. No i tutaj pojawia się pytanie, czy Federacja Prime na najbliższej gali zorganizuje ten pojedynek i czy pozwoli na przykład na YouTubie w czasie transmisji wypowiadać się na tematy właśnie polityczne. Ostatnio bardzo mocno to ucinali. Byłby to nowy kierunek kłótni środowiskowych. Mieliśmy kibicowsko-więzienne, a teraz chodzą polityczne. No i jeszcze z takich pozytywnych ruchów Prime to ogłosili, że zapłacą za metamorfozę uśmiechu również Bagiecie, który przegrał z Daltonem w tym pojedynku. Stawką była ta metamorfoza uśmiechu. Natomiast przed galą wypowiadał się, że bardzo mu na tym zależy i to jest jego motywacja. No i tutaj Prime wyszło mu naprzeciw. Ostatni temat na dzisiaj również freak fightowy, ale przekazany przez Szymoola, ponieważ podobno Federacja Prime miała otrzymać w przeszłości karę od Urzędu Skarbowego za reklamę na ciele Natana i Tazego. Jakiś czas temu głośno było o potencjalnych problemach zawodników, którzy podczas gali wystąpili z naklejką na ciele zawierającą link do witryny Szymoola, witrynę, która następnie miała za zadanie promować nielegalne w Polsce kasino i tam przekierować odbiorców. Sprawy z Urzędem Skarbowym i streamerami z Malty są ostatnio dość głośne, natomiast w przypadku Natana i Tazego to nie oni mieli otrzymać kary.
M M A dostało, jakby Natan reklamował i Tazy moją stronę, to nie Natan i Tazy dostali karę, tylko Prime M M A dostało karę, bo oni to postawiali na swoje socjale wszędzie, tam kurwa Szymool <laughs> i Prime M M A dostało karę za to, a Natan i, i Tazy nie dostali kary. I Prime M M A musiał to zapłacić. Więc to Fame M M A by dostało karę, nie ja. No bo to oni reklamują, na, swoje, na ich socjalach to było. I to normalnie, wiesz, linki, te skarbówka podała linki, mam te, mam te pismo całe, nie? I tam linki, wiesz, ile dostali kary? Eee, czterdzieści pięć tysięcy złotych.
Na dzisiaj to tyle, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie piątej rano macie tutaj na kanale takie treści. Jeśli zostawicie lajka, wyskoczy możliwość podbicia tego materiału. Na początku tygodnia prawdopodobnie macie podbicia na aplikacji mobilnej. Będę wdzięczny, jeśli wykorzystacie tutaj trzy razy, możecie w tygodniu komuś je po prostu podarować. W tym miejscu śla się miniatura z wczoraj, do której również oczywiście Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.